Polka, polka, zieleni się trąbka, zieleni się trąbka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszy worka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszy worka. Gdzie się kuli mają, i sami powiedział, że się Jezusek rodzi, to by każdy wiedział, że się Jezusek narodził, to by każdy wiedział. Przyszedł król i anioł i sam im powiedział, że się Jezusek narodził, to by każdy wiedział, że się Jezusek narodził, to by każdy wiedział.
Na niej błyszczą gwiazdeczki. Leży biały opłatek, jak Pan Jezus chłopeczki.
Wieczór.
Cichy grudniowy, wszystkie dzieci się cieszą, gdy się Chrystus narodzi, do kościoła pospieszą. A w kościele stajenka, pastuszkowie i grają, aby było przyjemnie spać dzieciątku na sianie. Nasz maleńki Pan Jezus, gdy się ze snu obudzi, uśmiechnie się serdecznie do wszystkich na świecie ludzi. Hej, niech żyje choinka, cukierki i jabłuszka, niech kochanej dziecinie złożą dzieci serduszka. Pod obrusem siana płoną świeczki na choince, co tu przyszła na noc. Na talerzach kluski z makiem, karp, księżyc srebrny. Zasiadają wokół stołu dziadek z babcią krewni. Już się sobą podzielili opłatkiem rodzice. Już złożyli wszyscy wszystkim moc serdecznych życzeń.
Kiedy mama się dzieliła ze mną tym opłatkiem, miała w oczach łzy, widziałem otarła ukradkiem. Nie wiem, co też mama chciała, szepnąć mi do ucha, bym lecz nie zaś spodni, ani w szkole słuchał, niedojrzałych jabłek nie jadł, bo tak nie wróci. Nagle słyszę, mama szepce, on dobry na ludzi.
Przerwa.
To Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Od narodu upragniony.
Ania, Ania.
Dzisiaj pieśnią sławie wyznajemy Boga tobie, co się narodzi tej nocy, byś nas kryła światła mocy, co się narodzi tej nocy, byś nas kryła światła mocy.
Zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragniemy złożyć naszym paniom dyrektor, nauczycielom, wszystkim pracownikom naszej szkoły, rodzicom oraz Wam, kochane dzieci, najserdeczniejsze życzenia radosnych i pogodnych świąt, spędzonych w gronie najbliższych, przepełnionych ciepłem, miłością i życzliwością. Niech te święta będą dla Was magicznym i niezapomnianym czasem, bez pośpiechu, trosk i zmartwień. Życzymy wszystkim wesołych świąt! Dziękujemy bardzo.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali sercu ukłony pokorze, do serca owocnego oborze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł ogłosi te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Zbliżają się święta, które wyjątkowo głęboko osadzone są w polskiej tradycji. Są to jednocześnie dni wypoczynku i rodzinnych spotkań, dni radości i nadziei. Przyjmijcie w związku z tym serdeczne życzenia zdrowia, pomyślności i pogody ducha w trudnych chwilach, których życie nam nie skąpi. Oby ten rok był ostatnim rokiem borykania się z trudnościami, jakie przyniosła nam pandemia. I aby nadzieja na lepsze jutro stała się również udziałem nas wszystkich. Wszystkiego najlepszego. Dla Was wspaniałych prezentów pod choinkę. Dziękuję Wam bardzo za zaproszenie, za ten miły dzień, za ten miły akcent świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego najlepszego.